Oto postać kosmiczna, fantastyczna jak z baśni. Astronomia jej pasją i manią, planet, gwiazd i galaktyk tajemnice objaśni. Ruszaj w drogę wraz z małą Uranią. Czas ma za nic i przestrzeń, krążąc wciąż po wszechświecie. Prędkość światła wiadomo ma w nosie. To jest mała Urania, razem z nią zrozumiecie, co naprawdę się dzieje w kosmosie.
Dom, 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 dom. Dom.
O, <laughs> chyba lecimy na ziemię. Robi, no co się z nimi stało? No niby śpią, a przemieszczają się po całej kabinie i, i ciągle coś mamroczą.
Pip. Najwyraźniej lunatykują.
Robi, no coś ty lunatykują?
Dom, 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 dom.
Pip. To musi mieć związek z bliskością Księżyca.
Robi, no coś ty, no może mi jeszcze powiesz, że zaraz usłyszymy wycie kosmicznych wilkołaków.
Pip. Wpadliśmy w grawitacyjną pu, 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 pułapkę.
Ty. Pułapkę? E, Robi, co ty mówisz? Nie strasz mnie.
Pip.
No, no przecież gramy w kosmicznym programie, a nie w horrorze. Prawda?
Pip. Znajdujemy się w punkcie L jeden.
Co to znaczy?
To punkt Lagrange'a od L jeden do L pięć.
Le... Lagrange'a? Trudne to słowo.
La, la, gra, gra,
Grange'a. Joseph Louis Lagrange to francuski matematyk, który obliczył położenie tych punktów.
A dlaczego to pułapka?
To miejsca, gdzie równoważą się grawitacja Ziemi i Księżyca.
gra, gra, wi, wi, wi.
Grawitacja! Znika grawitacja! Stan nieważkości! Ale... No przecież to normalne w swobodnym locie.
Tylko że my właśnie utknęliśmy nieruchomo między Ziemią a Księżycem.
No zawsze?
Na szczęście to L jeden. Wystarczy drobny ruch i spadniemy na orbitę wokół Księżyca albo Ziemi.
Uf, uf, całe szczęście. A, a gdyby to nie był punkt L jeden?
Gdyby to były punkty L cztery albo L pięć, mogłoby nas przytrzymać na dłużej. Jak księżyce Kordylewskiego.
To czyje?
Kazimierz Kordylewski to polski astronom, który odkrył pyłowe księżyce w punktach L cztery i L pięć.
U, Robi, a od kiedy to Ziemia ma trzy księżyce?
Od bardzo dawna.
Naprawdę?
Astronomowie węgierscy potwierdzili niedawno ich istnienie. Tworzą je zagęszczenia kosmicznego pyłu. Księżyce te mogą pojawiać się i znikać.
He, niesłychane.
Ziemię z Księżycem wielu astronomów uważa za planetę podwójną. Księżyc jest zaledwie cztery razy mniejszy od Ziemi i ma osiemdziesiąt razy mniejszą masę. Księżyce okrążające inne planety są nieporównywalnie mniejsze w stosunku do planet, których są satelitami. Historia Ziemi jest niemal od początku związana z Księżycem. Najbardziej prawdopodobna hipoteza zakłada, że około czterech i pół miliarda lat temu obiekt o masie porównywalnej do Marsa uformował się na tej samej orbicie co Ziemia. Taki układ nie mógł się utrzymać i doszło do zderzenia Ziemi z konkurencyjnym obiektem. Ogromna część wspólnej materii została wyrwana z praziemi i w końcu pod wpływem własnej grawitacji utworzyła kulisty Księżyc. To wskutek zderzenia uległa nachyleniu oś obrotu Ziemi, czego następstwem są pory roku i efektywne rozprowadzanie energii słonecznej na całej powierzchni. W ciągu kolejnych miliardów lat Ziemia i Księżyc działały na siebie tak zwanymi siłami pływowymi. To oddziaływanie grawitacyjne, które oddala od siebie obiekty i jednocześnie spowalnia ich ruch obrotowy. Obiekty oddalają się od siebie, dopóki ich obrót nie stanie się synchroniczny, to znaczy taki, kiedy obydwa ciała patrzą na siebie tymi samymi stronami. Zwykle pierwszy ulega synchronizacji obrót mniej masywnego obiektu i przestają na niego działać siły pływowe towarzysza. Tak właśnie stało się z naszym Księżycem. Ciągle jednak Księżyc oddziałuje na Ziemię, utrzymując jej płynne jądro i pole magnetyczne. To tarczy magnetycznej tego pola i wpływowi Księżyca zawdzięczamy największy fenomen naszej błękitnej planety. Życie milionów zróżnicowanych form i gatunków.
La, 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 Gra, gra, gra.
Pff, Grangeja. Mm. Bardzo dziwne miejsce w kosmosie te punkty Lagrange'a.
Pip Lagrange'a.
La, la, la. Gra, gra, gra.
Robi! No ale dlaczego oni tak lunatykują?
Pip. Zwariowały ich czujniki gra, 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 grawitacji.
Gra, gra, gra. Wi, wi, wi.
Grawitacji! Ale przecież tu nie ma grawitacji.
Drona i Łajzik mają wbudowane bezpośrednie detektory grawitonów.
O, grawitonów? Co to takiego?
Hipotetyczna cząstka, która przenosi oddziaływania grawitacyjne.
O, no ale skoro to cząstka hipotetyczna, to...
Pip. Być może zachowanie Drony i Łajzika świadczy, że właśnie potwierdziliśmy istnienie tych cząstek.
Gra, gra. Wi, wi.
Grawitacja, grawitacja, no, no, grawitony, grawitony, no, no. Dobre sobie, dobre sobie.
Robi! Słyszałeś?
Robi, słyszałeś? No, no, robi, robi, no, no. Słyszałeś? Słyszałeś?
Pip. To Luna. Zawsze trochę nieprzytomna. Świeci w nocy, śpi w dzień.
Jaka luna? Przecież to księżyc!
W większości języków księżyc nosi imię rzymskiej bogini Luny, a po staropolsku księżyc to książę.
Ha, Luno, a powiedz mi, no jak to jest, że czasami wcale cię nie widać, czasami jesteś okrągła jak piłka, a czasem widać ciebie tylko połowę?
Kiedy jestem między słońcem a ziemią, na ziemi nie widać mnie.
To się nazywa nów.
Brawo! Kiedy wyprzedzam słońce na niebie, na ziemi zaczynasz widzieć skrawek mojej oświetlonej powierzchni.
Aha, rogalik! Czyli wtedy z ziemi na niebie widzimy taki rogalik z brzuszkiem zwróconym do słońca.
Można tak powiedzieć.
Pip. Kiedy słońce świeci z boku, widać połowę tarczy księżyca, a tę fazę nazywamy kwadrą.
I wreszcie, kiedy ziemia znajdzie się między mną a słońcem, słońce oświetla całe moje oblicze.
Hmm, to się nazywa pełnia.
Hmm?
Pip. Jesteśmy w miejscu, z którego widać jednocześnie i Ziemię, i Księżyc.
Robi, uchylmy drzwi i spójrzmy teraz na ziemię.
Ojej, co to?
To Ziemia.
Taka ciemna?
To przecież nocna strona Ziemi.
A no tak. A, a te jasne punkty?
To światła miast i osiedli.
No takie jasne?
Niestety, z powodu nadmiaru sztucznego światła mieszkańcy miast nie mogą już zobaczyć prawdziwie rozgwieżdżonego nieba.
Ale dlaczego Księżyc i Ziemia są tu jednakowej wielkości?
Ponieważ jesteśmy w punkcie L jeden, czyli sześć razy bliżej Księżyca niż Ziemi. Ziemia jest cztery razy większa od Księżyca. Tak jak na przykład melon i mandarynka. Gdy ustawisz melon daleko, a mandarynkę bliżej, w perspektywie wydadzą ci się takie same, mimo że są różnej wielkości.
Ale pysznie.
Nów rogalik, pierwsza kwadra, księżyca pół, o zachodzie Urania śpi. W pełni cały, że blask sprawia, aż oczy skul, o północy Urania śpi. I znów mały, trzecia kwadra i zaraz znów, tuż przed świtem Urania śpi. Nów rogalik, pierwsza kwadra, w pełni cały i znów mały, trzecia kwadra i znowu nów. Minął miesiąc cały, więc Uranio, budź się, budź.
Ho! Skończyła się pełnia. Zaczyna być widoczna ciemna strona Księżyca.
Pip! Jednocześnie widać już kawałek dziennej strony Ziemi,
No, no, wielu myśli, że moja ciemna strona jest niewidoczna. No, a ona jest po prostu nocną stroną.
przeciwną do tej oświetlonej przez Słońce.
<laughs> Luno, patrzysz na Ziemię zawsze tą samą stroną.
A drugiej strony nigdy nie widać. To odwrotna strona Księżyca.
No, ludzie często mylą te strony. Ciemną z odwrotną, niewidoczną z nieoświetloną, no, a tyle mi zawdzięczają.
To tobie?
Pip! Księżyc wciąż rozciąga Ziemię.
O, rozciąga? No, no to chyba nie za dobrze.
Te wybrzuszenia oceanów w linii łączącej Ziemię z Księżycem to przypływy. Dzięki nim miliony lat temu życie mogło wyjść z wody na lądy.
I tak samo rozciągam płynne metaliczne jądro Ziemi.
Pip! To w jądrze powstaje ziemskie pole magnetyczne, które tworzy tarczę ochronną naszej planety.
Tarczę? No tarczę przed czym?
Przed cząstkami wiatru słonecznego.
O no, gdyby nie pole magnetyczne, wiatr słoneczny dawno zdarłby z Ziemi atmosferę.
To, to, to tak jak z ciebie?
O no, ktoś się musiał poświęcić.
To Księżyc nie pozwala jądru Ziemi zastygnąć i ten ziemski magnes wciąż działa.
O, wszyscy więc jesteśmy jakby dziećmi Księżyca.
Co to być? Co to być?
Robi, co się stało? Spadamy?
Pip! Uderzenie drony wytrąciło rakietę z położenia równowagi w L jeden. Odlatujemy.
O, to może zobaczymy odwrotną stronę Księżyca.
No, no, zapraszam.
Lecimy! Lecimy tam, nas jeszcze nie było.
Nadszedł czas pożegnania, odlatuje Urania. W nowy wszechświat w kolejnych odcinkach. Najtrudniejsze odsłaniać o kosmosie pytania, choć to tylko jest mała dziewczynka.